Lekcja matematyki po tajsku, część druga. Siemandero, Marcin z kanału Odkryj Tajlandię. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę matematykę na poziomie elementarnym, jak w prosty i łatwy sposób zarobić od, myślę, pięćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy batów na metrze kwadratowym w przeciągu jednego roku. A mianowicie znajdziemy się na projekcie w Patong, który już Wam zresztą wcześniej pokazywałem. Naprzeciwko tego projektu znajduje się hotel Amari, który również ma część rezydencjalną, gdzie teraz z rynku wtórnego możemy kupić tam mieszkania, apartamenty za dwieście pięćdziesiąt tysięcy batów za metr kwadratowy. Co oznacza, że ten projekt, który my tutaj sprzedajemy, dwa tysiące czterysta unitów, to będzie część hotelowa, ale również będzie część rezydencjalna. Na dzień dzisiejszy, wiadomo, w fazie, na etapie prac ziemnych, jeszcze w przedsprzedaży, e, pierwsze mieszkania poszły za sto sześćdziesiąt tysięcy batów za metr kwadratowy. E, w tym momencie możemy jeszcze kupić w tak samo przedsprzedaży już za około sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu tysięcy batów. Natomiast budowa rusza dosłownie za dwa trzy tygodnie, ponieważ wszystkie prace ziemne i fundamenty są już gotowe i w tym momencie ruszają prace budowlane. I do czego zmierzam? Tak jak w każdym projekcie Ameryki tutaj nie odkryłem na etapie prac, powiedzmy, ziemnych, czy na wczesnym etapie budowy, cena nieruchomości jest jeszcze w miarę tania. Natomiast w miarę zaawansowania prac ta cena oczywiście wzrasta. Natomiast my jesteśmy w samym centrum tajskiej turystyki. Jest to serce tajskiej turystyki, mianowicie Patong, miejscowość Patong na Phuket, najbardziej odwiedzanej części tej turystycznej wyspy, gdzie trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku dzieje się i to bardzo. Więc biorąc pod uwagę lokalizację tego obiektu, nowoczesność, styl, design, udogodnienia, jakie będzie posiadał, słuchajcie, myślę, że dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jak już będzie gotowy, to będzie takie minimum, e, które będzie można wziąć za metr kwadratowy. Zatem mamy dwie opcje zarobku, a mianowicie kupując teraz tą nieruchomość w przeciągu roku możemy ją sprzedać z kilkudziesięcioprocentowym zyskiem i to po pierwsze, a po drugie, jeżeli kupujemy tą nieruchomość i chcemy tą nieruchomość zatrzymać dla siebie na wynajem chociażby, to myślę, że jest to miejsce, znaczy nawet nie myślę, tylko wiem, które jest najbardziej pożądane w całej Tajlandii, nie tylko w całym Phuket, ale w całej Tajlandii, jeżeli chodzi o turystykę, ponieważ tutaj Patong nie zasypia nigdy i zawsze są turyści. Już nie wspomnę, że ten projekt będzie miał jacuzzi na balkonie i opcję smart home sterowaną z aplikacji naszego telefonu. Prosta i czytelna matematyka po tajsku. Zapraszam do kontaktu. Marcin z Odkryj Tajlandię. Yo!